Ostatnie dni września. W nocy był przymrozek. Zaległy film z ogrodu. Właściwie z całego sezonu. O, to taki fragmencik naszych plonów. To nie są największe. Większe czekają na zbiór. Łęty pomidorów już do skasowania. Słoneczniki ptaki obgryzły. Piachoglina, urobek z pogłębiania stawu. O tym później. O, mamy grzyby. Takie piękne burchawki. Więc co myśmy w tym roku nawyprawiali? Ano tu są sobie kółeczka z nasturcjami. O, to są nasze ziemowity. Rośliny chronione. My je najmocniej chronimy, jak tylko można. Są w jeszcze jednym miejscu. Oczywiście nie wykopywaliśmy ich nigdzie, ale kupowaliśmy, ale są przepiękne. Jedziemy, proszę, wycieczki dalej. W przyszłym roku zrobię jakieś porządne ogrodzenie. Znaczy wypadałoby wreszcie. No więc tak to tu wygląda. O, tu też kółeczko. Dużo mamy takich kółeczek. A jakie robimy, to zaraz pokażę. Tu rosną dziewięć siły z Niemojowa, czyli z Sudetów, konkretnie z gór Orlickich. Pod płotem w przyszłym roku coś innego posadzimy. Żabku, pokaż się. A tu robimy wykopy. Już mówię, o co chodzi. Wykopałem bardzo głęboką dziurę, do której Monika nawrzucała trawy, kompostu.
Jeszcze nic nie narzucam.
Jeszcze nic nie nawrzucałaś. Tu przyjdzie kompost, trawa będzie zasypana i będzie kolejna ładna grządka. Taka jak wiele innych. A jakie? Zaraz pokażę. O, na przykład tu powstały takie grządki w tym roku. Tu jest najświeższa, z dziewięć siłami z Niemojowa. Widać niestety mój cień. Tam jest kolejna. I tak po kolei, po kolei obrabiamy ten nasz kawałek ugoru.
Bo to nie jest ziemia, to jest, to jest, to jest faktycznie ugór. Miejscowi mówią, że to nic nie wyrośnie. Pewnie to nic nie wyrośnie. Trzeba najpierw popracować nad tą ziemią. Na przykład to jest bardzo nowe kółeczko. Tak samo. sześćdziesiąt centymetrów wykopane w głąb. Widzicie? Nawóz, trawa ścięta, na to ziemia i dopiero coś tu rośnie. Mały skalniaczek. Te wszystkie kamyczki są przywożone okazjonalnie z różnych miejsc, w których bywamy. Zawsze jakiś kamyczek sobie bierzemy. Mamy dużo jeszcze w zapasie. <clears throat> Tu następne kółeczko, świeżo posadzone, nawet nie pamiętam już co. Tu też tegoroczne kółeczka z nasturcjami. Nowe grządki. Czereśnie mają się dobrze. O, kolejne tegoroczne. Niedawno zrobione. Też głęboki dół, nawóz biologiczny i posadzone i będzie pięknie rosło. Już właściwie rośnie pięknie. Niestety rurowisko. Ano tak się złożyło, że pompę szlak trafił. Równo dwa lata pracowała. Naprawiać się tego nie da, bo to jest nierozbieralne. Zresztą się nie opłaca. Sąsiedzi postawili ogrodzenie. Więc dla naszych roślin zrobiło się przytulnie. I tu mamy taką małą ścieżkę. No tu jest koniec działeczki. Teraz uwaga na słońce. Ciach. To jest nasz orzech. A teraz z tej strony to niewiele się da zrobić. Dlaczego między innymi pompa, pompa szlak trafił po dwóch latach? Ano dlatego, że woda to jest taka potwornie żelazista. Staw jest z powrotem napełniony. Przez cały sezon go pogłębiałem. Remontowałem brzegi. Zaraz będzie to widać z drugiej strony, może lepiej. To jest staw od drugiej strony. Monika się bardzo upiera, że tu wszystko pięknie jej rośnie. A ja w tym roku postanowiłem popodnosić ten grunt. Urobek ze stawu po prostu rozsypuję. Podnoszę. Tu jeszcze mi zostały kubki duże piacho, glino, mułu do rozrzucenia. Rośliny przesadzam, podnoszę i o dziwo zaczynają rosnąć.
A jak wygląda bajorko samo? No tak. A tu są nasze pigwy. Już część zerwana. Będzie bimberek i nalewka. Więc tak, zrobiłem tutaj dodatkowe zejście do stawu i tędy, że tak powiem, ręcznie wynosiłem urobek. Tam, przy, gdzie pływa beczka, tam jest od nowa zupełnie brzeg obrobiony faszynowo, dwustopniowo. Tak, że jest mocno dobrze zabezpieczony i nic nie, się nie obsunie. W przypadku, no liczę się mimo potwornej suszy, że, że, że będzie powódź. I to w przeciągu najbliższego półrocza. I znowu woda wystąpi. Przy domku na razie nic nie robię specjalnego. Jaka piękna olcha mi wyrosła. Stanowisko wędkarskie na razie nieczynne. Jako że pływa w stawie w tej chwili jeden karp, sześć linów, cztery karasie. I do wiosny tak zostanie. Jabłonkę niestety karczowniki nam, czyli szczury błotne nam skasowały. Idziemy dalej. A domek w środku wygląda o tak, trochę rybacki. No, w końcu jestem wędkarzem. Sklepałem jakieś tam byle jakie meble. O, leżanka rozkładana z Ikei. Kupiona za grosze. A tu moja duma. Wojskowy komplet Moro, bechatka, mój rozmiar. Wyprane wietrzą się. A tu coś, co mi było zawsze potrzebne. Porządny stół monterski. Zbity z byle czego, z odpadów, mocny po skurczybyku. I o to chodziło. Drzwi przesuwane będą. Lada, lada tydzień, powiedzmy, no nie lada dzień. Lampa już jest powieszona, jedna z trzech. Zacząłem nawet dłubać przy instalacjach. No tyle, tyle, ile po prostu mi się chciało, bo robię to zawsze na koniec pobytu. No tu będzie, tu będzie, że tak powiem, cały węzeł. Rozprowadzenie do lamp, a główne przewody do gniazd zasilających to na końcu. Drzwi przesuwane będą się przesuwać w stronę narożnika, w stronę podbieraka. Folie na oknach chińskie za grosze bardzo się opłacało kupić. Zresztą większość tego, co kupuję tutaj z narzędzi, ze sprzętów, z materiałów, no to kupuję, nie ukrywam. U Chińczyka to jest dokładnie to samo, co w naszych sklepach, tylko że za jedną trzecią wartości.